Każda historia ma swój początek. Ta zaczyna się jak wiele innych, ale nie skończy się tak, jak myślisz.
Proszę pana, niech pan nie jedzie tą drogą. Co? Tam jest niebezpiecznie. Napad? Przed chwilą słyszałem przez radio, mówił chłopak, pokazując krótkofalówkę. Mężczyzna spojrzał na niego jak na obłąkanego. Radio? Ty słuchasz policji? Co ty za głupoty opowiadasz? Tymek miał 12 lat i więcej znajomych w eterze niż w szkole. Gdy koledzy grali w strzelanki albo przeglądali TikToka, on siedział przy biurku w swoim małym pokoju i wsłuchiwał się w szumy, trzaski i nagłe zrywki głosów dobiegających z jego starej krótkofalówki. Nie był to nowoczesny sprzęt, raczej zabytek, który kiedyś należał do jego dziadka, emerytowanego kierowcy tira. Sprzęt był ciężki, metalowy, z przyciskami, które skrzypiały przy każdym ruchu. Ale dla Tymka był cenny, bo otwierał drzwi do świata, którego nikt inny nie widział. Tego dnia, a właściwie wieczoru, nie działo się nic szczególnego. Tata kończył naprawiać w garażu jakieś stare radio, a mama była w pracy na nocnej zmianie w piekarni. Za oknem zapadał zmrok, a niebo robiło się granatowe, gęste, jakby zaraz miało spaść na ziemię. Tymek usiadł przy krótkofalówce, podkręcił pokrętło, poprawił słuchawki. Przez chwilę słyszał tylko jakieś trzaski i rozmowy kierowców ciężarówek o korkach, CB radiu, stacjach paliw. I nagle coś innego. Jednostka 5, odbiór. Mów. Potwierdzony sygnał, czarna terenówka i srebrny van na trasie 46, możliwy napad w planie. Uwaga, możliwe uzbrojenie. Przekazuj do wszystkich jednostek. Objazd przez lokalną 18. Tymek znieruchomiał. Przez chwilę myślał, że coś źle usłyszał. Ale nie, powtórzyło się. Znowu to samo. Napad. Trasa 46, uzbrojeni podejrzani. Znał tę trasę. Przebiegała tuż za stacją benzynową, niedaleko ich domu. Gdyby ktoś teraz jechał z miasta, musiałby wjechać właśnie tam. Poderwał się z krzesła, zerknął przez okno. Droga prowadząca do skrzyżowania była pusta, ale z oddali nadjeżdżały światła, duże, mocne, białe. Samochód. Duży, nowoczesny. Najprawdopodobniej SUV. Jechał prosto w stronę zjazdu na trasę 46.
Tymek poczuł, jak jego serce zaczyna bić szybciej. Co powinien zrobić? To przecież nie jego sprawa. Może źle zrozumiał? Może to nie ta trasa? Ale coś wewnątrz mówiło mu, że musi zareagować. Zbiegł po schodach, wybiegł z domu w bluzie narzuconej na koszulkę, z krótkofalówką w kieszeni. Przeskoczył niski płot i wbiegł na pobocze drogi. Samochód był już blisko, biały SUV, błyszczący jak ze sklepu, z przyciemnianymi szybami. Zbliżał się szybko. Tymek wybiegł na środek skrzyżowania i rozłożył ręce. Auto zatrzymało się z piskiem opon. Z piskiem, który rozciął nocną ciszę jak brzytwa. Drzwi się otworzyły. Z wnętrza wysiadł mężczyzna w eleganckim płaszczu, w garniturze, z zegarkiem, który wyglądał drożej niż wszystko, co Tymek miał w domu. Zwariowałeś? Krzyknął. Chcesz zginąć? Co ty robisz na środku drogi? Tymek stał, nie ruszając się z miejsca. Proszę pana, niech pan nie jedzie tą drogą. Co? Tam jest niebezpiecznie. Napad? Przed chwilą słyszałem przez radio, mówił chłopak, pokazując krótkofalówkę. Mężczyzna spojrzał na niego jak na obłąkanego. Radio? Ty słuchasz policji? Co ty za głupoty opowiadasz? To nie głupoty. Przysięgam. Usłyszałem komunikat, trasa 46, napad, uzbrojeni. Jechał pan prosto na nich. Mężczyzna, nadal zły, ale teraz już nieco mniej, wyciągnął telefon i zadzwonił gdzieś. Przez chwilę rozmawiał, kiwał głową. Potem spojrzał na Tymka, jakby zobaczył go po raz pierwszy. Jak się nazywasz? Zapytał. Tymek. I mieszkasz tu? Tak, tam, wskazał ręką na dom za ogrodem. Mężczyzna spojrzał jeszcze raz na drogę. Potem znowu na chłopca. Jego twarz się zmieniła z wściekłości na coś ostrożniejszego. Może wdzięczność? Dobrze, Tymek. Wsiadaj do auta. Zawiozę cię z powrotem. I opowiesz mi dokładnie, co usłyszałeś. Chłopak się zawahał, ale mężczyzna już był innym człowiekiem. Otworzył drzwi pasażera, spokojnie, bez pośpiechu. Gdy jechali powoli z powrotem do domu Tymka, samochód zadzwonił nie telefon, tylko system pokładowy. Mężczyzna odebrał. Kamiński. Panie Liouni, potwierdzenie. Napad się nie udał, sprawcy zostali zatrzymani. Najprawdopodobniej planowali napaść na pojazdy jadące trasą 46. Dobrze, że pan nie jechał. Dobrze, odpowiedział mężczyzna.
Bardzo dobrze. Rozłączył się i spojrzał na chłopca. Jego głos był już zupełnie inny. Tymek? Dziś mnie zatrzymałeś. Może uratowałeś coś więcej niż samochód. Dom Tymka wyglądał jeszcze skromniej w świetle reflektorów luksusowego SUV-a. Gdy tylko zatrzymali się przed furtką, z warsztatu wyszedł jego ojciec, zdziwiony, z kluczem francuskim w dłoni i rozmazanym smarem na rękawie. Co się tu? Urwał, widząc eleganckiego mężczyznę w garniturze wysiadającego z samochodu. Dobry wieczór, powiedział mężczyzna. Nazywam się Leon Kamiński. Pański syn właśnie zrobił coś bardzo odważnego. Ojciec spojrzał na Tymka, potem na nieznajomego. Co znowu? Zatrzymał mnie na środku drogi. Dosłownie. Na skrzyżowaniu. Bo, jak twierdził, groziło mi niebezpieczeństwo. I, o dziwo, miał rację. W powietrzu zawisła cisza. Tylko gdzieś w oddali zaszczekał pies sąsiadów. Możemy wejść? Zapytał Leon. Chciałbym posłuchać całej historii. Siedzieli przy kuchennym stole. Herbata parowała w kubkach, a Tymek nieco zawstydzony tłumaczył wszystko od początku. O krótkofalówce, o tym, jak czasem słucha lokalnych służb, jak usłyszał komunikat o napadzie. Mówił spokojnie, choć głos mu lekko drżał, pierwszy raz ktoś tak poważny go słuchał. Leon nie przerywał. Siedział nieruchomo, patrząc na chłopca z mieszaniną ciekawości i czegoś więcej. Może szacunku? Wiesz, odezwał się w końcu, że wielu dorosłych by to zignorowało? Pomyśleliby, to nie moje, nie moja sprawa. A ty pobiegłeś na drogę. Żeby ostrzec nieznajomego. Nie wiem. Po prostu coś kazało mi to zrobić, odpowiedział cicho Tymek. Ojciec kiwnął głową. Nie powiedział nic, ale w jego oczach było widać dumę, która mówiła więcej niż słowa. Leon odłożył kubek. Wiesz, kim jestem? Tymek wzruszył ramionami. Słyszałem, że pan milioner. Leon się uśmiechnął. Pierwszy raz od początku spotkania. To prawda. Prowadzę firmę technologiczno-logistyczną. Mam ludzi, samochody, systemy. Ale wiesz co? Żaden z moich ludzi nie ostrzegł mnie dziś wieczorem. Żaden system nie powiedział, nie jedź tą drogą.
Tylko ty. Zamilkł na moment. Spojrzał na chłopca uważnie. Nie miałeś prawa mnie zatrzymywać. To było niebezpieczne. Ale może właśnie dlatego miałeś rację. Bo gdyby każdy czekał na pozwolenie, nic by się nigdy nie zmieniło. Następnego dnia Tymek wrócił do szkoły, jakby nic się nie stało. Tylko że coś się jednak zmieniło i to bardzo. Nauczycielka wspomniała, że ktoś z klasy wykazał się wyjątkową odwagą. Koledzy pytali, to ty naprawdę go zatrzymałeś? Gościa z neta? A w lokalnej gazecie pojawił się krótki artykuł: Chłopiec z krótkofalówką zapobiega tragedii, milioner dziękuje. Tymek czytał to kilka razy. Nie dlatego, że chciał się chwalić. Po prostu nie wierzył, że to wszystko działo się naprawdę. Tymczasem Leon nie zapomniał. Tydzień później pojawił się ponownie. Tymek siedział w garażu z tatą, próbując podłączyć nowe radio CB, stary sprzęt wreszcie padł. I wtedy usłyszał znajomy dźwięk silnika. Leon wysiadł z auta i wyjął z bagażnika spory pakunek. W środku nowoczesny zestaw łączności, radio, słuchawki, mikrofon, antena. To dla ciebie, powiedział. Chcesz nasłuchiwać? Rób to jak profesjonalista. Tymek patrzył, z wrażenia nie mówiąc nic. Ale mam jeszcze jedną propozycję, dodał Leon. Co powiesz na wycieczkę do Warszawy? Pokażę ci, jak wygląda system komunikacji w firmie, jak planujemy trasy, jak działa nasz monitoring. Nie musisz teraz odpowiadać. Ale chcę, żebyś wiedział, że twoja pasja ma znaczenie. Ojciec Tymka milczał przez chwilę. Potem powiedział: Jeśli naprawdę chcesz go wspierać, nie funduj tylko sprzętu. Daj mu możliwość zobaczenia, jak daleko może zajść. Bez patrzenia, czy go na to stać. Leon skinął głową. Rozumiał. W końcu sam zaczynał od zera. Zanim odjechał, spojrzał na Tymka jeszcze raz. Wiesz, Tymek, czasem ci, którzy najmniej mówią, najwięcej słyszą. A ci, którzy słyszą, mogą zmienić bieg zdarzeń. Tymek patrzył za odjeżdżającym SUV-em, trzymając w ręku nowy zestaw radiowy. Nie musiał nic mówić. Bo czasem wystarczy słuchać. 2 tygodnie później Tymek wciąż nie do końca wierzył, że to wszystko dzieje się naprawdę. Na jego biurku, obok zeszytu z rysunkami anten i kabli, stało nowe profesjonalne radio, które podłączył z pomocą taty. Na parapecie elegancka koperta z logiem firmy Leona. A w niej zaproszenie do Warszawy. Nie na wycieczkę.
Na warsztaty w centrali. Zajęcia o łączności, bezpieczeństwie i analizie tras. Z dorosłymi. Ojciec był sceptyczny. To nie dla dzieci. Mówił. Co ty tam będziesz robił? Ale mama, która wróciła właśnie z nocnej zmiany, spojrzała na zaproszenie i powiedziała tylko: Może czas, żeby inni posłuchali jego głosu. Warszawa była inna. Wysoka, głośna, szybka. Tymek czuł się jak przybysz z innej planety. Ale Leon czekał na niego osobiście. Uśmiechnięty, serdeczny, bez garnituru, jakby bardziej ludzki. Gotowy na lekcję, której nie ma w szkole? Zapytał. Zabrali go do centrum dowodzenia firmy, setki ekranów, mapy GPS, rejestratory, logi z tras, sygnały z pojazdów. A potem krótka prezentacja, jak analizuje się zagrożenia, jak szybko reagować, co znaczy czujność. Wiesz, Tymek, powiedział Leon, większość ludzi patrzy, ale nie widzi. Ty słuchasz. I to dało ci przewagę. Po powrocie do domu wszystko się zmieniło. Nie, Tymek nie stał się sławny. Ale w miasteczku zaczął znaczyć coś więcej. Koledzy zaczęli go słuchać. Sąsiad przyniósł mu starą mapę z kanałami krótkofalowymi. A nauczyciel fizyki poprosił go, żeby poprowadził mini lekcję o falach radiowych dla klasy. I wtedy przyszła wiadomość od Leona. Zgłosiłem cię do konkursu dla młodych innowatorów. Twój opis systemu ostrzegania oparty na krótkofalówce zrobił wrażenie. Jeśli się zgodzisz, pojedziemy razem na prezentację. Tymek nie wiedział, co odpowiedzieć. Ale tata powiedział coś, czego nigdy wcześniej nie mówił. Masz mój stary garnitur. Trochę za duży, ale zawsze myślałem, że będzie dla kogoś ważnego. Finał miał miejsce pół roku później. Sala konferencyjna, tłum ludzi. Tymek, jedyny uczestnik w wieku szkolnym, prezentował swój projekt, prostą sieć lokalnego ostrzegania, opartą na amatorskiej łączności. Proste? Może, ale skuteczne. I prawdziwe. Po wystąpieniu podszedł do niego starszy pan z jury i powiedział: Mało kto dziś słucha, a jeszcze mniej ludzi reaguje. A ty zrobiłeś jedno i drugie. I to bez pytania o pozwolenie. Wieczorem, już po gali, Leon powiedział tylko: Gdy mnie zatrzymałeś, myślałem, że jesteś tylko przestraszonym dzieciakiem. Dziś wiem, że byłeś wtedy odważniejszy niż większość dorosłych. Tymek nie odpowiedział. Tylko się uśmiechnął.
Wrócił do domu późno. W radiu znów był szum, trzaski, urwane głosy. Ale wśród nich było coś jeszcze. Spokój. Zeszyt, który leżał otwarty na biurku, zyskał nowy wpis. Nie wszystko trzeba widzieć. Czasem wystarczy słuchać. I działać, zanim ktoś powie, że można.
Dziękuję, że wysłuchaliście tej historii do końca. Jeżeli Was poruszyła, zostawcie łapkę w górę. To dla mnie ważny sygnał, że warto opowiadać kolejne. A jeśli chcecie więcej takich codziennych opowieści, zasubskrybujcie kanał Historie na co dzień i kliknijcie dzwoneczek, żeby żadna nowa historia Was nie ominęła. Do usłyszenia już wkrótce.